Siemanko, witam na, na kanale. E, dzisiejszy odcinek sponsorowany przez jednego z widzów. Mianowicie stanęło się to, e, że dostałem na skrzynkę mailową informację, że jeden z widzów chce mi wysłać pakę za free. Także ja się zdziwiłem, ucieszyłem, maila chyba z dziesięć razy przeczytałem. Mówię, no okej, no mówię, jeżeli chcesz. E, on prosił, żeby być anonimowy, ale użytkownik ksywka Jetwin, także bardzo Ci dziękuję. I tak jak obiecałem, na żywo pakę rozpakowuję. Ja ją dzisiaj odebrałem. Jest to o, solidna paka, jak widać. Solidnie zapakowana. I co powiedział mi, że w niej jest? Jakaś gra, jakieś puste opakowanie kolekcjonerskie bez gry, co już jest fajną rzeczą. I przeczytam, bo to mnie troszkę e, zaniepokoiło. E, I teraz tak. Było w jednym mailu napisane, że jest tu coś, co możesz wtykać w swoje otwory, jest nowe, nieużywane, nie bój się. Także wiecie, ja wiem, jakie ja mam otwory i yy, z internetem jestem od niedawna, tak jak to się mówi, nie od niedawna, tylko od dłuższego okresu czasu. Jak ktoś widział film ze słoikiem, to tego się nie da obejrzeć. Także moja fantazja ruszyła, aczkolwiek mam nadzieję, że to jest, yy, że to jest nie to, co myślę, że to nie wyskoczy jakiś czarny, żółty dildong. Ale dobra, koniec śmieszkowania, zabieramy się za odpakowanie, bo już, że tak powiem, przeleżało mnie to trochę czasu. Także nóż przygotowany, kuchenny i otwieramy pakę. Zobaczymy, co tu jest takiego. Tutaj nie chcę tego uszkodzić, nie wiem, od której strony mam to dziabnąć, ale jest solidnie rozpakowane i widzę, że tutaj... Ach! No powiem Wam jeszcze tyle, że jak dostałem tą paczkę, jak wyciągnąłem ją z paczkomatu, to, to mm, jakby nie uszy, to mi się uśmiechnął dookoła głowy po prostu. Tak to nazwę. Także uszy mi zablokowały uśmiech. Już coś tu powoli widzę i już coś powoli wiem, co to jest. Ah, o makabra. O makabra. Już, już, już po kolei będę to wyciągał. Ja już widzę, już się mi japa cieszy, jak widać. O kurwa, panowie. O kurwa. No nie wierzę. No nie wierzę. Patrzcie na to. Kolekcjoner, kolekcjonerka z gry Dead Island Collection. No kuźwa. Wow. Wow. Akurat gierka, którą na live'ach ogrywam, która mi się bardzo podoba. Jest to z PlayStation cztery, więc mam już komplet, bo gierkę mam. Jak to się będzie zajebiście prezentować na półeczce. No stary, już mnie zabiłeś. A tam jest jeszcze pełno dobroci. Makabra. Aż mnie ciary przechodzą. Aż mi się łapska trzęsą. Teraz będę... Patrzcie na to. Postać z gierki.
Nie wiem, czy to będzie tutaj widać. No mega, mega. Kosa plus, plus, plus yy, taki potwór. Ja to poczekajcie, ja to rozpakuję. No mega, się nie spodziewałem, że na samym początku kanału ja dostanę taki gratis po prostu. Makabra. Makabra, stary jesteś wielki. No po prostu. Moja pierwsza w sumie nawet taka duża kolekcjonerka, bo nigdy nie miałem, tak, takich kolekcjonerek. Także ja wam tutaj pokażę to na filmiku może, żeby to wszystko wam pokazać. Nie chcę tego uszkodzić. Patrzcie, tu jest potworek z gry. Nie wiem, czy on będzie się utrzymywał. O, i tu do niego jest taka kosa. Ale tu już nie chcę tego uszkodzić, tej kosy. Także potworek, kosa. To wkładam z powrotem. To w takim samym oj, wydaniu będzie u mnie. I do tego jest jeszcze yy, w tym zestawie wielki plakat, patrzcie. To może tutaj z gierki. O, masakra. Materiał może być trochę duży. Także coś takiego jeszcze plakacik jest. Mega, mega kolekcjonerka. Stary, nie wiem, jak ja ci mam dziękować po prostu za taki sprzęt. Gierkę sobie oczywiście tutaj włożę do tego, do środka. Także będę miał pełen komplecik. Także ja to spakuję, postawię na bok. No masakra. Początek jest koks. A co się będzie działo dalej? Dobra, czyli to kładę karton, żeby mnie nie zasłaniał. To pudło może tak to postawię. Już mi się łapy trzęsą. Dobra, wyciągamy kolejne. O ja pierdo. Przepraszam za przekleństwa, przepraszam. I proszę. Artbooczek z gierki e, Deponia Doomsday. No i powiem wam tak, trafiłeś jeszcze w dziesiątkę, nie wiem, jak ty to zrobiłeś, czytasz w myślach. E, ja tą gierkę kupiłem właśnie mm, e, wczoraj bodajże, czy przedwczoraj przyszła mi na paczkomat. Także mam pełen komplet, mam artbook i mam e, gierkę. Jak nie wierzysz, no zaraz pokażę, bo to będzie w zakupach growych. Także mega, piękny artbooczek, będę miał komplet gierkę z artbookiem. Mega, super. Eee, co dalej? O kurde, tutaj widzę, że tego jeszcze jest. Ja pikole. Dobra, trzy steelbooki. Masakra. Po kolei, panowie. Eee, fajny e, steelbooczek kolekcjonerski będzie do, do pokazania. Może go tutaj ustawię. Z zawieszką tutaj taki. Czyli do kolekcji moich steelbooków będę już miał trzy steelbooki. Oczywiście z fiflaka piętnastki. Także z fiflaka piętnastki. O, tym to jakbym rzucił w cygana, to bym zabił, bo to metalowe, także... Ale koniec żartów z cygana, koniec, koniec. Ci, co oglądali ostatni odcinek, i tu mamy zafoliowane z FIFA dziewiętnastki, także mega, mimo że nie zbieram FIFA i nie gram, ale steelbooki zbieram, więc dla mnie to jest mega już kolekcjonerka. Oj, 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 pykło. Nie no, stary, co ty za sprzęt mi żeś wysłał?
To profesjonalne youtubery takich nie dostają, a ja dostałem. E, dobra, e, to Agata siedzi naprzeciwko, naprzeciwko kamery, też to zaciesza. E, kolejna gierka, zafoliowana. E, Runaway, kojarzę to, na P C ta była ta gierka. E, przygodówka, także ten tytuł kojarzę, znam go, od Focus Interactive. Polska dystrybucja z Techland i chyba gierka też jest po polsku, super. Będę miał kolejną gierkę na Nintendo, ja ją tu położę, może tak, żeby tu się nie powywracało. W filmie potem postaram się gameplaye powrzucać też do tego, na razie na gorąco to wszystko otwieram. Ja pitole, ile tego tutaj jeszcze jest. Mega odcinek będzie, mega. Także, o kuźwa, patrzcie na to. Stary, ty wiesz, ile to kosztuje? Przecież to jest, e, co prawda to jest firma f, f, Pheonix, tak? Pheonix, ale gierka jest bardzo rzadka, czyli będę musiał zrobić jakiś odcinek, zagrajmy w krapa. Tylko gra jest bardzo rzadka. Macie tutaj pełen komplet. Ja ostatnio prawie kupiłem ten tytuł, ale się nie udało niestety, a ty mi go wysłałeś. Bardzo rzadki i to widzę, płytka też w fajnym stanie. Bardzo rzadki tytuł. Mimo że to nie jest gigantyczna gra, nie jest to jakiś fenomenalny tytuł, to jest to naprawdę rzadki kolekcjonerski okaz. Lecimy. O kurde, co tu mamy? <laughs> Ja wam powiem tak, ten użytkownik, który mi to wysłał, to też jest taki sam świr i pasjonat grania jak ja. E, I popatrzcie, jak mi się ryj cieszy. No tak jak mówię, gdyby nie uszy, to by mi się uśmiech zamknął dookoła głowy i mi czacha odpadła. E, G, e, film na Blu-ray, rozgrywka, pasja, fenomen. E, masakra, trochę mi się głos załamuje. Od e, C D Projekt. Film dokumentalny, nie tylko o wybranych miesięcznikach z początku lat dziewięćdziesiątych, ale o ludziach, którzy chcieli się realizować. Poświęci, poświęcili wiele, ale w końcu postawili na swoim. Secret Service, Gambler, Reset, Świat gier komputerowych czy Top Secret. Yy... Głos mi, głos mi się trochę łamie, także tu mi się, musicie wybaczyć. Mega, mega, uwielbiam. Yy, na pewno sobie to obejrzę. Agatę też zmuszę do obejrzenia tego filmu. Kolejny tytuł, jeszcze w folii, zafoliowany. Tego akurat chyba nie mam w kolekcji od Segi. Stormrise. Gierka, jest to gierka strategiczna, strategia czasu rzeczywistego na konsolę. Tytuł kojarzę, aczkolwiek nigdy go nie ogrywałem. Mega, naprawdę mega. Tutaj sobie to może odstawię, chociaż nie wiem, czy będę miał to jak tu kłaść, może tak na płasko. <laughs> Kolejny tytuł. Mam to na, mam to oczywiście na mm, PlayStation cztery, jeszcze nie ogrywałem. Strategia. Ja pierwszą część Age of Wonders to były w czasy jeszcze chyba zamków, zamków i ja to ogrywałem. I ten tytuł też jest bardzo fajny. To jest świetna strategia, jak ktoś nie grał. Age of Wonders Planetfall Day One Edition, także ja mam na Playu cztery i mam teraz na Xboxa, to też, też zostanie w kolekcji.
Kolejny tytuł. Ha! Uwielbiam. Seria Burnout, moja ulubiona. To chyba mnie oglądał i musiał, musiał wiedzieć. Burnout na P S P. Na P S P. Ja P S P nie mam, ale ostro planuję kupić i też troszkę gierek sobie na tą konsolę wyrwać i widzę, że tutaj wyczuwam prowokację do zakupu nowego, <laughs> nowej konsoli. Także tytuł świetny. Ja wszystkie Burnouty praktycznie chyba przeszedłem. Dominatora może będę grał na live'ach, bo tylko tej nie ukończyłem, ale, ale mega, naprawdę. A tego tu jeszcze jest trochę. Co to jest? Co to jest? O, kamerka. Będę miał drugą kamerkę do Playa trójki. Bardzo miło. Bardzo miło, bo mam jedną, będzie zapasowa, mam gdzie trzymać. Także to jest PlayStation Eye, także kamerka do, do, do konsoli. Tutaj widzę, mamy jakiś zestaw Star Warsy. Aha, i co jeszcze? Ten użytkownik powiedział, że mogę część tych rzeczy nie obrazić oczywiście na mnie, jeżeli oddam do konkursu, który zapowiedziałem na czterysta subów. Także ja też część rzeczy sobie zostawię, a częścią się podzielę. Jeszcze nie wiem czym, bo to taki Janusz się ze mnie odezwał, bo wszystko mi się podoba mega. Także tu mamy na przykład Star Wars, bryloczek. Nie wiem, czy to jest podświetlany bryloczek. No gadżety, powiem Ci stary, ja, ja urodziny mam dopiero później, tak? Nie na początku roku. Agata, ty widzisz? Takie się kupuje prezenty, takie się kupuje. No. Nie wiem, stary, czy mi może chyba chcesz mnie adoptować? Mówię, do okienka do życia jestem za duży, <laughs> ale czemu nie? No nie, masakra. Star Wars to kolejny bryloczek. Bryloczkami, gadżetami mogę się chyba podzielić z, z graczami, bo... O, i tutaj mamy, co to jest? Talizman Prolog. Talizman, książka dołączona z płytą. Gra R P G. Ja uwielbiam gierki R P G, a o tym nie słyszałem, o tej gierce. Jest zafoliowana, także nie wiem, czy, czy odfoliować, czy sobie jako kolekcjonerskie zostawić. Gierka Talizman. Będę musiał sprawdzić. Nigdy nie słyszałem o tym tytule, chociaż ja w R P G grałem. Od C D, C D Projekt. To też gdzieś tutaj z boku położę, może już miejsce zacznę sobie robić. E, mega. Mega to są... O proszę. O proszę. E, ciuchy nawet dostałem. Ja czekam cały czas na te otwory, które to ja mam sobie to włożyć w otwór i w jaki. Ale to chyba na końcu będzie. Nie, dobra, z Mafii Trójka, koszulka, t-shirt, yy, L K. Myślę, że trochę schudłem, wejdę. Wejdę naprawdę tutaj, patrzcie, fajna. To jest pokazany wzór tej koszulki. Jak nie wejdę, to może oddam, zobaczymy. Z Good Late'a, z Mafii Trójki. Naprawdę to są fajne rzeczy. Koszuleczka. Świetna rzecz, świetna rzecz.
E, I co tam dalej mamy? Co tam mamy dalej? E, co tu mamy dalej? P S Vita. Co to jest? Vitę mam oczywiście, ale co to jest? To chyba o to chodziło z wkładaniem. Chyba, chyba otworem miały być uszy. <laughs> Myślę, że to otworem miałyby uszy. Ja jestem jednak ty, ten zboczony, co myślał o innym otworze. Super, do Vity przyda się w podróży. Będzie do kartonu kolekcjonersko. Nie wiem, czy będę korzystał, czy... Ale jeszcze myślę, że tak, jak dziś Vitę sobie zabiorę, będę korzystał. Uff, zbliżamy się do końca, ale tego tu jest jeszcze dużo. Tu mamy... <laughs> Jest nawiązanie do żółwi ninja. E, słuchajcie, plakat z żółwiami, z żółwy ninja. Nie wiem, czy oni mają miski na plecach, ale, ale plakacik z żółwami ninja. E, trzydzieści dwa. Ja sobie go pozwolę rozpakować, bo raczej tego nie oddam. E, pokażę wam. To zawiśnie u mnie e, gdzieś na ścianie na pewno, w jakiejś antyramie. A to otworzę, poczekajcie chwilkę. A, nie chcę tego szkodzić też. Mm, tego to już na pewno nie oddam, no bo rozpakowałem. Teenage Mutant Ninja Turtles. Z jako stary fan żółwiów ninja i wiem, że ten, ta osoba, która wysłała mi, też jest fanem. Także żółwie ninja wylądują na ścianie, będą u mnie wisiały. Super, stary, no po prostu jakby to się skończyło w tym miejscu, też bym po prostu miał japę ucieszoną, a to jest jeszcze, a tam jeszcze coś jest. Oh my god. O, masakra. Dobra, co tutaj mamy? Figurka Disney Infinity, mianowicie Black Panther. Film mi się podobał bardzo. Disney Infinity trzy zero są te figurki do gierki bodajże. W grę nigdy nie grałem, ale może zacznę. Nagroda dziecka dwa tysiące piętnaście, także jako duże dziecko dla mnie jak najbardziej fajnie się prezentuje ta figurka, sobie zobaczcie. Tutaj może będzie widać ją. Także figurka z, z, z Marvela. Uwielbiam filmy Marvela, oglądam. I ostatni, nie, jeszcze nie ostatni. Jeszcze coś tutaj mamy zapakowane. Kolejna figurka do postawienia. Oj stary, to ty widzę też masz tych figurek. I am Batman. Także jeszcze figurka e, Batmana. I to jest w stroju, nie kojarzę, to jest D C Batman versus Superman. E, też świetne, świetnie wygląda ta figurka. Dobra, jest kolejna figurka. Może jak młodszy widz wygra, to może jakąś się podzielę. I tutaj mamy... O proszę, o proszę. Też, też było oglądane. Mój ostatni mega zakup. I tutaj mamy jakiś flip up stand support, coś tam, coś tam. E, wiecie co, to jest support, chyba to na pewno sobie zostawię. E, to jest stand albo uchwyt do, Do mojej właśnie konsoli, którą zakupiłem sobie. Wiecie co, ja to tworzę, bo tego, no niestety tego nie oddam, to już na pewno. Bo mało kto ma Wii U, a pokażę to. Zabiorę ten karton już, bo tu chyba nic nie ma już więcej. Sprawdzę. Ile tu dobroci przyszło, stary. Teraz każde święta, święta już nie będą takie same. Nie wiem, jak Agata cię przebije. Nie wiem, jak ona cię przebije. Yy, a będzie musiała, bo będę jej to wypominał. Będę, <laughs> będę jej to wypominał, żeby cię przebiła. Także no, święta już od tej pory nie będą takie same. Takich gadżetów się nie dostaje. Widzisz, co się kupuje w prezentach? Dziubek. Ja to odpakuję. Mega, fajnie to jest. No bo to będę używał na pewno, to nie ukrywam. I to jest stand właśnie na, na PlayStation, na tego, na... Tylko nie wiem na jakiej zasadzie... Aha, to jest taki... A, otwierany on jest chyba tutaj, tak. On jest tutaj otwierany na Wii U. Mega, mega. Ja sobie to potem ogarnę. E, taki stand na właśnie na konsolę Wii U e, do ogrywania można sobie postawić, oglądać Netflixa na przykład. Mega fajne to jest. Powiem Ci, że mega gadżet. Eee, masakra. Masakra, no co ja mam powiedzieć? Wielkie dzięki, stary. No po prostu ty mnie zabiłeś na samym początku, a reszta wcale nie była gorsza. Po prostu masakra. E, masakra, tak? Tak to nazwę. E, stary, no dzięki, dzięki. E, tutaj akurat ten użytkownik powiedział mu, że bardzo mi się podoba, mu się podoba mój kanał. E, no to teraz nie będę mu mógł zawieść jego oczekiwań, że materiały będą coraz lepsze, e, coraz fajniejsze. E, I jeszcze raz, stary, dzięki. Będą filmy i na pewno się nie poddam. Także e, dzięki za oglądanie wszystkim. Także dzięki temu graczowi macie dodatkowy odcinek, a odcinek z zakupami growymi, gdzie już zaspoilowałem, że będzie e, ta gierka. W sumie w dwóch kopiach, bo kupiłem jedną do konkursu, jedną dla siebie, więc y, do tamtego konkursu doskoczy jeszcze ten tytuł, tak już zaspoiluję. E, I coś z tych rzeczy na pewno e, postaram się Wam dać. Nie będę taki skąpy też, ale kolekcja steelbooków mi się powiększy, także kończąc już, wielkie dzięki, stary, i trzymajcie się do kolejnego odcinka.